Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym zdrapingu. Dzisiaj taka mała niespodzianka, zdrapeczki holenderskie. Jest miksik za siedemnaście euro, a zdrapeczki takie za jedno euro, taka za dwa euro, za jedno euro, za trzy. Tu są podobne linie jak w Polsce za pięć. No i tutaj coś ale statki trzeba wydrapać y, któreś z tych symboli z legendy i wtedy przypisaną kwotę wygrywamy. Ok, zaczynamy. Zaczniemy od tych najniższych za jedno euro. Tutaj w tej zdrapeczce z numerem trzy y, szukamy trzech takich samych kwot, jak się nie mylę, więc drapiemy. A mamy dwadzieścia euro, cztery euro, sto euro, dwadzieścia pięć tysięcy euro, czterysta euro i pięćdziesiąt euro. No nie mamy trzech takich samych, ale to jest taki gratis i jeżeli będzie symbol <clears throat> gratis, to będzie taki mały kupon gratis w kolekturze. No to sprawdźmy. No niestety nie udało się. Kolejna zdrapeczka. Tutaj szukamy symbolu z numerem dwadzieścia trzy. A nasz symbol to monety. I szukamy monet. Mamy podkowę, biedronka, diament. No i niestety nic więcej. Pusto. Kolejna zdrapeczka, szukamy numerku. Zdrapeczka za dwa euro z numerem piętnastym. A nasz numer to pięćdziesiąt siedem. A mamy trzydzieści trzy i pięćdziesiąt siedem mamy wygraną. Świetnie, jest wygrana. Kolejna pięćdziesiąt trzy, czterdzieści pięć. A i to wszystko. Tylko cztery symbole. No to sprawdźmy, co jest pod pięćdziesiąt siedem, a pod pięćdziesiąt siedem kryje nam się... Wow, super! Spójrzcie. Nasz numerek pięćdziesiąt siedem, tu pięćdziesiąt siedem i dało nam dziesięć euro. No niesamowite, zdrapeczka za dwa euro. Jest nieźle.
Kolejna zdrapeczka za trzy euro z numerkiem dwadzieścia jeden. Tutaj szukamy po prostu w każdej z zdrapek siódemeczek, sumujemy je i wychodzi nam wygrana. Od trzech siódemeczek zaczyna się wygrana trzy euro. No to drapiemy. Niestety nie ma. Nie ma. Gra czwarta. Gra piąta. O, i mamy siódemeczkę pierwszą po raz pierwszy. Jeszcze brakuje nam dwie, żeby było wygrane. Druga siódemeczka. No i gra trzecia. Zobaczymy, czy będzie trzecia siódemeczka, czy niestety nie. No niestety dało nam tylko dwie siódemeczki. Szkoda. No i przechodzimy do tych ala statków. Tu wydrapujemy y, nasze pola. I jeżeli użyje nam się tutaj z legendy którejś z tych symboli, czyli gwiazda lub planeta lub kometa, teleskop lub tam gwiazdozbiór lub rakieta, i tu będzie przypisana tego wygrana. Zdrapeczka z numerem dwunastym. No to szukamy. Pierwsza. No tutaj mamy B dwa, B dwa, C jeden, tu pusto, A dwa, D trzy, tu pusto, C, G siedem, przepraszam, G siedem, G jeden, pusto, C dwa, F sześć, A cztery, E sześć, E jeden, B cztery, D dwa, E trzy, E pięć, D sześć, C cztery, B siedem, pusto, E cztery, D cztery i ostatni symbol E siedem. E siedem. No niestety, ale wychodzi na to, że tutaj już nie ma więcej symboli, że zdrapeczka jest pusta, żadne nam się mm, nie ułożyło z legendy, puściutko. I ostatnia zdrapeczka. Coś, ale nasza linia. Szukamy symboli i tutaj je odnajdujemy. I mamy chmurki. Jedna chmurka, lampa, jedna lampa, monety, karta, jedna jest, palma, gwiazda, złoto, złoto mamy raz, dwa, Lupa. Czy jest lupa? A, jest tutaj. Kolejny. Nie wiem, co to jest, ale jest. Diament. Łopata. Tutaj nam brakuje słoneczko. Będzie wygrana. A mamy... Nie wiem, co to dokładnie jest. Jakiś instrument. To też nie wiem, co to jest. Chyba jakiś bębenek. Ognisko. Raz, tylko raz. Symbol. Tutaj mamy chyba złotą, to jest tutaj. I ostatnie dwa symbole. Mamy jakiś klet, a to koc chyba. No i ostatni symbol. Jakaś waza, tak? Mamy tutaj. No i chyba to wszystko. Także, kochani, nie użyła nam się żadna linia, ale wkład dzisiejszy na zdraping siedemnaście euro, a zwrocik dała jedna zdrapeczka za dwa euro, a zwrocik mamy dziesięć, czyli nie jest źle. Zapraszam oczywiście na kolejne zdrapingi. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, no i życzę powodzenia. Do zobaczenia.